Technik awionik. Technik awionik jest specjalistą zajmującym się diagnozowaniem, naprawą oraz obsługą urządzeń automatyki lotniczej, a także wszystkich elementów elektronicznych. Do wykonywania tego zawodu nie wystarczy posiadanie technicznego wykształcenia. Niezbędne jest posiadanie licencji B dwa technika awionika. Aby uzyskać tę licencję, należy zdać składający się z wielu modułów egzamin oraz udokumentować posiadanie odpowiedniej praktyki zawodowej, którą można zdobyć w certyfikowanych organizacjach obsługowych jako tak zwany praktykant. Technik awionik może pracować w biurze. Tam zajmuje się odczytywaniem oraz prowadzeniem dokumentacji technicznej statków powietrznych. Technik awionik posługuje się w swojej pracy rysunkami technicznymi. Zajmuje się obsługą technicznego wyposażenia elektrycznego i awionicznego statków powietrznych. Przeprowadza również pracę z zakresu montażu mechanicznego elementów oraz urządzeń elektrycznych i elektronicznych. Przed wylotem, a także po powrocie pilota, technik awionik sprawdza stan techniczny maszyny, a także kontroluje jej parametry za pomocą urządzeń pomiarowych. Osoba z takim wykształceniem może pracować wszędzie tam, gdzie znajdują się statki powietrzne. W zależności od firmy, w której pracuje, może się zajmować ich produkcją albo eksploatacją.